Zagraża nam globalne ocieplenie. Wydaje się, że dobrze wiemy, jakie działania musimy podjąć dla ratowania naszej planety. Ograniczenie emisji gazów cieplarnianych do atmosfery i zmniejszenie konsumpcji są kluczowe, żeby zatrzymać tempo zmian. Niestety, emisje ze spalania paliw kopalnych ciągle rosną. Gospodarki wciąż rozwijają się kosztem środowiska, a ludzie nie chcą rezygnować z dotychczasowych przyzwyczajeń w imię ograniczenia zmian klimatu. Dodatkowo rosną w siłę fałszywe opinie. Na przykład, że zmiany klimatu mają charakter naturalny, podobnie jak przed laty ocieplenie w okresie zlodowacenia, albo że podniesienie temperatury na Ziemi o dwa stopnie to nie problem.
No dobrze, ale nie ma pewności, że klimat na Ziemi ociepla się z naszej winy. A ekstremalne zjawiska pogodowe to nie dowód, bo zawsze mieliśmy z nimi do czynienia.
Tymczasem w wyniku naszych działań świat zmienia się nieodwracalnie. Jednak jest jeszcze dla nas nadzieja i o niej chcę Wam opowiedzieć. Według raportu Międzyrządowego Zespołu do Spraw Zmian Klimatu z marca dwa tysiące dwudziestego drugiego nasze dotychczasowe emisje gazów cieplarnianych wcale nie odebrały nam szans na zatrzymanie globalnego ocieplenia. Pod warunkiem jednak, że będziemy chcieli podjąć wysiłek i zaczniemy działać. Bo nasze działanie naprawdę ma sens. Musimy jednak zmienić nasz sposób myślenia o rozwoju, wygodzie życia i zasadach korzystania z energii. Bo rozwój nie musi być równoznaczny ze wzrostem konsumpcji, poziomu uprzemysłowienia oraz rosnącym zapotrzebowaniem na paliwa kopalne i surowce. Możemy ograniczyć tę naszą energetyczną zachłanność bez rezygnacji z dobrego życia i zdobyczy cywilizacji, ale aby osiągnąć ten cel, musimy skupić się na życiu według zasad zrównoważonego rozwoju. Zakładają one, że jeśli już teraz ograniczymy szkodliwy wpływ produkcji i konsumpcji na stan środowiska, zwiększymy ochronę zasobów przyrodniczych i zaczniemy nimi wydajniej gospodarować, to poprawimy warunki naszego życia w przyszłości. Nasze potrzeby naprawdę mogą być zaspokojone w sposób zrównoważony, z szacunkiem dla środowiska oraz z uwzględnieniem potrzeb naszych dzieci i wnuków. To takie główne założenia zrównoważonego rozwoju, które niestety wciąż są odległe, ponieważ trudno zmienić obecne przyzwyczajenia większości z nas. No ale nie poddawajmy się. Mówiąc o działaniu, mam na myśli szukanie i wdrażanie rozwiązań, które zmniejszą zapotrzebowanie na energię i jednocześnie wyjdą nam na zdrowie. Takie rozwiązania opisywane są w modelu Reduce, Reuse, Recycle, czyli używaj powtórnie, utylizuj i unikaj kupowania zbędnych rzeczy. No więc jak moglibyśmy żyć lepiej? Unikając tych zachowań, które generują wysokie zużycie energii, na przykład podróży lotniczych, wyrzucania żywności, budowania zbyt dużych, trudnych do ogrzania domów. Zastępując, jeśli to możliwe, samochód transportem zbiorowym lub rowerem. Ograniczając spożycie mięsa na rzecz produktów roślinnych.
Ulepszając wydajność urządzeń i przedłużając ich cykl życia. I dotyczy to nie tylko naprawiania starych lub uszkodzonych rzeczy, ale też wdrażania wydajnych i energooszczędnych technologii. Mamy ogromny potencjał zmniejszania emisji. Szacuje się, że tylko dzięki zmianie naszych przyzwyczajeń możemy je ograniczyć nawet o siedemdziesiąt procent do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. A więc do dzieła. Zmieniajmy nasze życie na lepsze. Walczmy z tym nadmiernym konsumpcjonizmem i zachłannością energetyczną. Szukajmy zrównoważonych rozwiązań. Nasze wybory mają ogromne znaczenie dla środowiska, dla klimatu oraz szans dla nas samych na dobrą przyszłość. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zmianach klimatu, obejrzyj nasze filmy, które znajdziesz na stronie klimada dwa i o s kropka gov kropka p l.